Cześć wszystkim. Dawno nie było takiego dłuższego filmu. Projekt Jaskółka pięć. Zakończyłem właśnie wodę i kanalizę. Tu jesteśmy w kuchni. Instalacja jest rurą P P, czyli zgrzewaną. Tutaj jest przyłącze w kuchni. Jest tak rozwiązane, że yy, zmywarka będzie też podłączona. Tutaj są tak te zawory kombinowane, tak zwane. I po prostu pod zlewem będzie yy, tak samo yy, odpływ. Też można się wczepić yy, do syfonu i nie ma potrzeby dwóch podejść robić. Yy, oryginalnie w tym miejscu była yy, rura od tego, także tu wszystko pasuje. Pociągłem przy ścianie. Yy, nie robiłem też yy, tej trzeciej rury od cyrkulacji, bo jeśli jest zmywarka, to myślę, że nie warto. Tą chwilę zresztą to tutaj jest przejście przez ten, przez tą spiżarnię. Nie wiem tylko, jak to jest później z tą folią czarną budowlaną, czy ona idzie pod spód pod te rurki, czy na wierzch i dopiero styropian. To muszę skonsultować. Jak ktoś wie, to może mi podpowiedzieć, jak to jest. Tu pod schodami yy, zrobiłem sobie też podejście pod pralkę, bo nie wiem, czy jeszcze czy tu będzie, czy u góry będzie. Bynajmniej jest yy, pod yy, ścieki tam pod, yy, do łazienki i do brodzika, do prysznicu będzie schodziło. I tu jest podejście zimnej wody od strony garażu. Także idziemy do, do łazienki, tej na dole, tej małej. Nie wiem, czy jak to będzie widać. Tu przechodzi, przechodzi jeszcze tam to wszystko główne, cała nitka do garażu. Tutaj mamy podejście pod yy, umywalkę. Też tak samo. Tu akurat odpływ był, był blisko. Są takie fajne te yy, redukcje ze sto dziesięć na pięćdziesiąt, że ona jest praktycznie płaska na zero. Tych kolanek też się nakombinowałem tyle, że wszystkie chyba rodzaje. Yy, I tutaj też odpływy mam od tej głównej posadzki, od tak zwanego tego zera na pięćdziesiąt, a te są chyba na sześćdziesiąt bodajże.
Albo pięćdziesiąt pięć, już nie pamiętam teraz nawet. No, tutaj podejście pod W C. Tu będzie i tak zabudowa, także tego nie będzie widać. Tutaj trochę na etapie yy, kanalizacji te, tego wchodziaku, tej kanalizacji trochę mi uciekły wymiary i się trochę odsunąłem, ale to dwa razy czterdzieści pięć i, i też będzie dobrze. Tutaj pod brodzik, znaczy pod brodzik, pod prysznic też jest podejście i tu będzie, nie wiem jeszcze jak to będzie, ale zostawiłem sto dziesiątkę, ona jest trochę niżej, taki trójnik i tu jest na pięćdziesiątkę i tam przechodzi przez ścianę do, do tej pralki. Tu myślę, że odpływ liniowy może się zmieści, a jak nie, no to będę kombinował. Jak nie, to zwykła kratka. Dobra, idziemy może do, a może na, na górę, do łazienki tej dużej. Tutaj jak jest ten pokój na górze, nad garażem strych, tu z kotłowni wypuściliśmy się tędy przez strop. No nie miałem innego pomysłu, jak to w ścianie puścić. To są rury trzy dwadzieścia pięć średnica. Tu się jakoś zabuduje. Jakaś wnęka, szafa. Myślę, że jakaś szafa taka mała się zrobi i będzie ok. Ciemno. I tu jest tak, kanaliza tak trochę na sucho jest, bo nie ma jeszcze właśnie styropianu. Tutaj jest wyjście tego e, pionu, co wychodzi. Też jest trójnik, redukcja i tam jest pod W C. Tak samo e, woda. Tutaj ten idzie do, do wanny. Tutaj jest takie rozwidlenie też z rury pięćdziesiątki. Tutaj pod y, umywalkę i tam pod pralkę. Jest też ciepła i zimna woda. Tu jest pod, pod tą wannę. I tu właśnie zza ściany wychodzi yy, to, to zasilanie i było ciężko tu się wcisnąć, bo tu jest trójnik, który przychodzi właśnie i przez ścianę, i tu też kombinacje alpejskie. Yy, te rurki są, czy te peszle w sumie, powijane taśmą na łączeniach. Kupiłem też taką właśnie coś jak ta srebrna, tylko po prostu ta, ta, jest, ta jest kolorowa, a dwadzieścia chyba dwa czy trzy złote za, Rolkę, także tu nawet nie pół rolki mi poszło. Yy, na te dziury same zalepianie poszły cztery pianki. Miałem trzy jakieś takie wkrętmet chyba takie złoto-srebrne. To były lepsze, a jedną wziąłem profi taką czerwoną, to niby, niby sudala jest. No to o, tu widać jakie dziury. Normalnie się napowietrzyło wszystko. Także to kiepski, kiepski interes zrobiłem na tej jednej. I tak. Idziemy do kotłowni. Tutaj z garażu właśnie można było się wypuścić, bo tu i tak posadzka styropian dojdzie, także nawet tego nie będzie widać. I tak samo ocieplenie na tej ścianie, także to też jest y, dobra opcja. To jest wyjście y, z łazienki. To główne całe zasilanie. Tutaj mamy pod tą pralkę, pod schodami. Tu jest ten przepust do kotłowni. I tu jesteśmy w kotłowni. I to mniej więcej wygląda tak. Tutaj jest podejście pod yy, umywalkę. Też sobie zrobiłem, bo zawsze no, w kotłowni można sobie umyć ręce, jak z zewnątrz się przyjść, przyjdzie. Tu jest ta woda. To jest rura trzydzieści dwa chyba, ta P E. I tam jest redukcja na tą rurę P P trzydzieści dwa. Ja to rozwiązałem tak, że tu dałem ten zawór główny odcinający. U mnie wodomierz jest na zewnątrz w studzience, także żebym nie musiał tam chodzić, to sobie tutaj odcinam. Są filtry. Na razie same obudowy nie pozakładałem, bo nie, nie wiem, czy będę otwierał. No bo nie muszę korzystać tutaj na razie z wody, mam na działce też. Są manometry, to jest ogólnie wszystko na sucho. Są śrubunki, zdejmuję, zakładam płytki i zakładam z powrotem. Tutaj rura dwadzieścia pięć, tak? Czy trzydzieści dwa? Nie, trzydzieści dwa. Ale tu chyba ten kawałek tylko, tak, dotąd. A tu już jest zredukowane na dwadzieścia pięć. I tu przewiercone właśnie. Tutaj też taki myk przejście. Tu są te, te filtry. O, może po kolei będę wyjmował. Tutaj jest wkład.